Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o zaufaniu. Czy zaufanie y, jest y, właściwe? Jeżeli ktoś za, zaufa wam, powierzy wam tajemnicę, że się wam, że się was na przykład, za, że się w was zakochał, czy wa, jakiejś koleżance, czy powiecie tej, tej osobie bez wiedzy tej osoby, która wam zaufała, tą tajemnicę, że się zakochał? Nie. Ja uważam, że nie powinno się mówić tajemnic bez, bez wiedzy tej drugiej osoby, która powierzyła wam tą tajemnicę, bo nie ma zaufania wtedy. A jak wy, wy uważacie? Czy wasze zaufanie do tej osoby, czy do mnie, czy do jakiejkolwiek osoby jest właściwe? Ja uważam, że tak, bo jeżeli się ufa i się mówi tajemnicę tej osobie, to ta, ta osoba druga ma, ta, ma tą tajemnicę w sekrecie. Nie zdradza tej drugiej osoby bez twojej wiedzy. Czy zaufanie jest yy, potrzebne? Tak. Bo jeżeli nie ma zaufania, to nie ma yy, nie ma po prostu wie, nie ma po prostu takiego wsparcia tej osoby, bo wam, wam zdradziła tajemnicę, ale nie miała wam zdradzić tajemnicy, jeżeli, jeżeli nie ma zgody tej osoby. Bo czy tajemnica jest, y, jest y, do zdradzenia? Chyba nie. Bo jeżeli nie ma zaufania, to nie ma po prostu, nie ma po prostu co, po co mówić tej, tej, tej osobie o tej tajemnicy. Jak u was z tą, z tą tajemnicą i z tym zaufaniem? Czy wy ufacie tej osobie i mówicie tajemnicę? Powiedzcie mi zaufanie, a ja przy, przypnę wam serduszko. Dzięki, do usłyszenia w kolejnym odcinku.